Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play GTA Online GTA V tym odcinku wykonamy sobie kolejne zlecenie no i tym razem zrobimy sobie agencja, zlecenie agencja. Zdobądź informację o lokalizacji skradzionej receptury narkotyków od dealera przetrzymywanego w placówce IAA. Zaczynamy. Okay, listen up. We got some Kenny brokered a deal for him to sell a formula for Crystal Vate to the Madrazos. And then he turned around and sold it to the IAA instead. Y'all know the agency's the biggest dealer in town. So now they gonna have to scrap for their turf like everyone else. Dealers hold up inside their building. We gonna bust in there and show him how to be a man of his word. Lean on this fool till he tells us where his recipe's at. Take it to the buyer and get ourselves paid. But first things first, we need a way into that base. Might be time to go on the ground, y no i mamy tutaj dwa przygotowania, tak jak w poprzednich zleceniach. Punkt wejścia. Znajdź sposób, by dostać się do placówki IAA pod ich kwaterą w Los Santos. No i tylko na razie punkt wejścia jest możliwy, więc zaczynamy. Misja organizacyjna, punkt wejścia. Need some transport, or not? Alright, if we're going start a drug war with the IAA, we best do our reconnaissance first. This drug dealer fool's sitting pretty in an underground site while they are writing him his big-ass stimulus check. I reckon the way in is through the subway system, but we're gonna need a map, and we're gonna need to find the access point. The water company should have some schematics we can steal. Here's their address. Get on over there and let's get started. Daleko to jest w ogóle? W sumie to jest niedaleko, więc przydał się jakikolwiek pojazd. I mamy kandydata. Okej, okay. poszukaj w podstacji planów. Dobra, spróbujemy się tam dostać po cichu. I sobie wejdziemy chyba od tej strony. Tutaj sobie zlikwidujemy obstawę. Dobra, nieważne. Plany powinny być tutaj. Dokładnie tak. Robimy zdjęcie. E uciecame. Jedziemy sobie do wejścia do metra, ok. Czyli to jest... no w sumie niedaleko. Zaraz tam będziemy. Okej, okay, teraz jedziemy do węzła głównego. W sumie opresorem byłoby to znacznie szybciej, ale dobra, mamy już taki samochodzik, to jedźmy nim. No nareszcie, znalezione. Tutaj trzeba było zrobić zdjęcie. Wystarczy opuścić teren. To może tutaj wyjedziemy sobie tędy. Poziom reputacji. Misja ukończona. Zlokalizowano podziemne wejście do IAA. Dobra. Pierwsze przygotowanie zakończone. Teraz czas na drugie. Okej. Okay, jesteśmy przy kolejnym przygotowaniu do zlecenia agencja. Przepustka. Zdobądź przepustkę od skorumpowanego agenta IAA, żeby dostać się do placówki. Zaczynamy. Najpierw sobie zadzwonimy po opresorka żeby się łatwo móc przemieszczać You need something, huh? let me know. It's coming at you. Okay, so we know where the door to the IAA is, but you don't just knock-knock on that shit unless you want to get real friendly with a head-sized black bag. We need a security pass, and the only way we're gonna get one is off a of IAA agent.

Jeszcze jakiś załącznik przysłała, czyli tego gościa musimy szukać. Jesteśmy na miejscu, ale co tutaj się dzieje? Musimy wszystkich pokasować? Dobra, powinno być czysto. A dobra, wystarczyło najechać. No i wracamy do warsztatu tuningowego, czyli przygotowanie bardzo łatwe.

Będziemy robić chyba ten napad. Nalot, zgadza Nalot, się. Odszukaj dealera w placówce IAA. Poznaj lokalizację receptury i dostarcz ją do klienta. Jedziemy. Zrobimy sobie tę misję solo. Potrzebny jest samochodzik. Dobra, weźmiemy tą wektrę niestandardową. Zlecenie agencja. Półtorej kilometra prawie do celu, udaj się do wejścia do tunelu. A teraz jedziemy do podziemnego wejścia do IAA. W sumie to tędy pojedziemy. Teraz wystarczy wejść do środka. Ale wcześniej będziemy hakować? Nie, nie, nie. Po prostu wchodzimy. Można było się domyślić, że takie coś będzie. Ała, ale to przez to, że nie wiedziałem czego się spodziewać. Pokaż się, kolego. No, to może chwilkę zająć.

Who you calling, your mama? Put that shit away. What up? Put me on a motherfucking speaker. Hey. Recognize this voice, motherfucker? Shit. Kenny. What it do? Didn't think I'd find your motherfucking ass in here, did you? I swear, I was going to call you. Slap the shit out this whole ass nigga. Let him know where the fuck we coming from. <laughs> now Bye. get up in that nigga's face and make sure he recognize how serious this is. <laughs> gonna lie to me again You're lucky is my dog in your face and not me what you need to know show him where the recipe is and be quick about it motherfucker i said be quick about yeah. it motherfucker i'm giving it over i'm sorry holmes little bitch all right you got it now look at that motherfucker make sure he never forget your face and get the fuck out of there Fuck me. It's what you are Yo, you better start getting out of there. Back the way you came. Shit, there's k calling. How'd it go, babe? What up though? We got this food tripping. We know where we had it? Oh yeah. Our field agent out there got it in black and white. We just gotta hit the road. How's the party going?

Trzeba się znowu uleczyć, szybko. Dobra, spadamy. Udało się, czy nie? Now, it should come as no surprise the cops got a fast response time when you rate the fucking IAA. Buckle up, yo. Get your foot on the gas, get the hell above ground, and then lose them. We're gonna show these fools what a response time is. Y'all got the location for the recipe, remember? Get over there. Let's get this shit done.

Shit, we should do some more work for this fool. Yeah, well, you know, he on the lookout for friends, you know. Not just his daddy's crew. That's why he came to us. And we ain't gonna disappoint. All right, but when you get there, keep your nose to the ground. This shit ain't gonna be just laying around. Probably buried somewhere. Okay, where to może być? I don't hear no sirens. Good work. Nothing to distract you from finding that recipe now. Bo głopaty. można było się domyślić w sumie. Mamy recepturę, i teraz jedziemy do klienta. You got it? Who just leave this shit lying around like that? so I can get the fuck out of this party. Can we hurry up out there? You taking any longer, this fool's mama gonna find me again. His mama? She trying to make me lemonade, shit. I think she fucked up. Kind of like her though. You are not taking one for the team, Kay. <laughs> Girl, don't worry about me. Networking is hard work, and you feel me? I earned my cut today, motherfuckers. Co się stało? Dostarczone OK. Zlecenie zaliczone. 163 tysiące. Trochę reputacji. I na tym sobie skończymy ten odcinek. Także, jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!